Witam wszystkich ponownie w piątek, już w grudniu. Dziś chcę trochę powiedzieć o mchach. O mchach, których tak szczerze właściwie u mnie w akwarium prawie nie ma, ale bardzo by mi zależało, żeby one były w tym akwarium. Otóż tak, mam mech, jeden rodzaj mchu, ale szczerze powiedziawszy to nie wiem nawet, jak on się nazywa, bo dostałem ten mech w gratisie z innymi roślinkami, jakie zamawiałem tam kiedyś na Allegro i nie mogę go teraz zidentyfikować. Niestety tak, po wysłaniu maila do gościa, od którego dokupiłem, nie dostałem żadnej odpowiedzi, co to jest za mech, co on potrzebuje. No więc bawię się w takie jakby eksperymenty. Więc postaram się go pokazać Wam później pod koniec tak trochę bliżej, chociaż za dużo go nie ma, no ale zobaczymy. W każdym razie mech ten, tak szczerze mówiąc, słabo sobie u mnie radzi. No nie wiem, przyczyn tego szukałem na forach i nie wiem, no. Myślę, że znalazłem parę wskazówek, co może być przyczyną, że on tak słabo rośnie. Otóż po pierwsze to mech ponoć w każdym akwarium nie lubi zbyt wysokiej temperatury. No i tu od razu powiem tak. Mam mech w dwóch moich akwariach i jest tak. W tym dużym akwarium, w tym głównym, które tutaj widzicie, stoi u mojego syna w pokoju, gdzie znajduje się, pokój ten jest od południowej strony, no to jest tu w miarę ciepło. Co prawda promienie nie padają mi bezpośrednio na to akwarium, ale wydaje mi się, że oświetlenie wpływa na temperaturę. Ogólnie w tym baniaku grzałka jest. No ona tam jest, ale ja jej nie używam. A i tak temperatura wody to jest tak 25 stopni rano, tak do południa, po czym włącza się światło i temperatura zaczyna rosnąć. I tak przy wygaszeniu świateł, no to już dochodzi mi do 28-29 stopni. Więc, no co, no mógłbym się zgodzić z tym, że to jest od temperatury. Ale mam drugie akwarium i to jest mniejsze akwarium i ono stoi w salonie od strony północnej. No i tam jest chłodniej i powiem tak, tam temperatura wynosi mi jakieś 21-22 stopni. 22 stopnie to jest maksimum, co tam jest w tym akwarium. No i tam nie ma grzałki też w ogóle. Światło jest inne, bo jest światło wyżej. Ja Wam kiedyś pokażę to akwarium, także wrócę do tego przy pokazywaniu tamtego akwarium właśnie. No i tam ten mech też nie rośnie, więc wykluczam, że to jest wpływ temperatury, bo tam jest 21, 22 stopnie, tu jest 28, 29 i jest to samo. Mech nie rośnie ani w tym, ani w tamtym małym, gdzie jest niższa temperatura. Druga przyczyna to światło. No i powiem tak, w 60, o świetle już mówiłem, ale w 60 mam tak, światło